Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszamy na recenzję komiksu od wydawnictwa Egmont, Ptyś i Bill, Pamiętniki Billa. Ptyś i Bill to jest już kolejny taki jeden duży zbiorczy tom, bo w każdym takim tomie są trzy oryginalne tomy komiksu. Jest to seria Komiksy są super od wydawnictwa Egmont. Tutaj możemy zobaczyć, jakie oryginalne tomy zawiera ten nasz zbiorczy tom. I tutaj możemy zobaczyć wszystkie ptysiowo-bilowe komiksy, które w tej serii Komiksy są super ukazały się. Kolejny jest w przygotowaniu. Seria Komiksy są super to nie tylko Ptyś i Bill oczywiście. Zobaczcie, jakie jeszcze komiksy w tej serii się ukazały. Z każdych tych komiksów przynajmniej jeden na naszym blogu znajdziecie, więc zachęcam do zaglądania w hashtag komiksy są super na blogu właśnie. I tutaj kolejne Ernest Rebeka, Lu, Szkoła, Studio Tańca też na naszym blogu są wnętrza tych komiksów, możecie sobie zajrzeć, podejrzeć, jak one wyglądają. A w lutym 2021 roku, czyli już za kilka miesięcy, kolejny tom Ptysia i Billa. Ptyś i Bill to są takie krótkie, jednostronicowe historyjki komiksowe z ogromną dawką humoru, takiego charakterystycznego dla Ptysia i Billa humoru. Tutaj mamy, zobaczcie, nazwy tych poszczególnych opowieści, historii, więc można sobie je czytać totalnie niezależnie. Nie trzeba tutaj się trzymać jakiejś kolejności, czy no po prostu na co mamy ochotę, to czytamy. Bardzo dużo, jak już wspomniałam, humoru takiego charakterystycznego dla Ptysia i Billa, piękne, kolorowe ilustracje. Wszystko to, co doskonale znamy z Ptysia i Billa, w tym tomie również jest. Bardzo lubię czytać o przygodach tego chłopca, właściwie o jego psa perypetiach. On jest niesamowity. No i co my tutaj, o czym my tutaj przeczytamy? Może zacznijmy od początku. Czarujący spaniel, zobaczcie, tak tutaj właśnie wygląda to rozdzielenie tych poszczególnych tomów. One mają prawdopodobnie okładki jak oryginały. Ale niestety typowych tych oryginałów, tych starszych wersji nie znam, dlatego nie stwierdzę, czy jest faktycznie tak samo. Mamy tutaj bohaterów, którzy biorą udział. Jest oczywiście Karolina Żółw, jest Bill, jest Ptyś. Tutaj jest jeszcze kolega. No i cóż, zaczyna nam się historia dość kretowo. Krety nie znają granic. I tutaj będą oczywiście pewne problemy. Magazyn Billa, czy też to, co on zakopuje, zostało wystrzelone w powietrze.
Przez kreta, bo tata chciał się go pozbyć z ogrodu. Kolejna krótka komiksowa scenka, taka jednostronicowa historia o nowym fotelu i o testerze fotela, czyli Bill tutaj wparowuje z całą mocą, a fotel miał pewne udogodnienie w postaci kółek, no i możemy się spodziewać, jak to się wszystko skończyło. Tutaj mamy mycie samochodu, które było pretekstem do kąpieli dla Billa, który skusił się na odgłosy, na to, co słyszał. Poleciał zobaczyć. Tutaj Bill leci na ratunek Ptysiowi, przez przypadek mu wyrywa, wybija właściwie ruszający się ząb. No i tak to wygląda. Mnóstwo, naprawdę mnóstwo historyjek zabawnych. Myślę, że jak znacie już Ptysia i Billa, to będziecie się z każdym komiksem tak samo świetnie bawić. Ja nie znalazłam różnic pomiędzy tymi komiksami a poprzednimi. Wszystkie mają ten sam humor, takie same ilustracje. No i czekamy na kolejne. A jeżeli nie czytacie komiksów, to ja Was bardzo zachęcam do poznania tej serii. Komiksy są super. Ta seria, komiksowa seria wydawnictwa Egmont jest naprawdę super. Każdy znajdzie tutaj komiks, czy też temat przewodni komiksów, który na pewno przypadnie mu do gustu. Warto czytać komiksy. Jest to zupełnie inne doświadczenie niż czytanie książek, więc zwłaszcza jeżeli Wasze dzieciaki już samodzielnie czytają, podsuńcie im komiksy, dostosujcie je do może ich zainteresowań. Tutaj jest na przykład o koniach dla dziewczyn pewnie głównie, jest o tańcu, ale jest też mnóstwo chłopięcych, takich bardziej chłopięcych komiksów. Na przykład Ptyś i Bill jest bardzo uniwersalny, więc mali miłośnicy psów myślę, że będą sobie chętnie czytali Ptysia i Billa. Zaglądajcie też na nasz blog w dział komiksy, gdzie są różne, różniaste komiksy, również z wydawnictwa Egmont. Bardzo dużo jest komiksów od wydawnictwa Egmont, a w kolejnych dniach już zdradzę, będą kolejne komiksowe nowości od Egmontu właśnie, więc obserwujcie nas, subskrybujcie, polubcie nas na Instagramie, na Facebooku, gdzie Wam wygodniej, wtedy będziecie zawsze na bieżąco ze wszystkimi recenzjami. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.